Nie próbuj mi włączać kamery. No idź stąd. Nie żartuję do ciebie, duchu. Zjeżdżaj. W porządku. Kamera chyba nie jest... E, ups. Ech, sorki za to. Niech, niech nagranie może być... Być mi to zatytułowałem jako półprzytomne zachowanie dwa. Półprzytomne zachowanie dwa się nazywa to, to jakby to uznać nagranie. Tylko mam dzisiaj zły humor. Coś... A w jakim sensie ja to mówię? Eee, przepraszam. I to jest właśnie mój zły humor. Ostatnio mi się zdarza, że... Że bekam, to nie jest miłe. Ale nie miłe mi się to, to mi się zdaje, że ostatnio... Proszę. Nie miałem zamiaru tego nagrywać, ale proszę. To jest jeszcze moje drugie ja, kiedy na przykład jest, mam zły humor. Niepotrzebnie to chyba nagrywam. Taki sok Riviva jabłkowa. Zawsze mi poprawia humor. To jest sto procent jabłek. Jabłek. Tam trochę jest cukru, z tego co czytałem. No, rzeczywiście. Okej. Dobra, teraz was pozdrawiam.